No widzowie, witam was w dzisiejszym filmie. Mamy nową serię na kanał. Odbijamy mi kita na max tier. Mam nadzieję, że seria wam się spodoba i zostawcie lajka i suba, mordy. No i jak widać, na razie gram na boty. I nie, nie mówcie, że jestem słaby na kicie, bo go dopiero co prawie dropem chciałem dla was zrobić serię. No ale myślę, że się wam spodoba, no bo fajnie by było z wami wbić pięćdziesiątą rangę i wbijać sobie z boxa. Jakby, szkoda, że wam w sumie nie nagrałem tego momentu dropienia, to byście słyszeli y, YouTube Liox i moją reakcję. Jak widzicie, zmieniłem profilowe kanału i baner. Nie radzimy sobie. Mm. No, ciekawe, czy to Angelo tra... Mm. Angelo w tym mógł, mogłoby wykampić na środku, nie? Angelo, no, na środek, dobrze. I Bonnie teraz dednia. Pierwsza rundka wygra. Dobra. Dobra, Stu już poleciał. Piper. Jest tu Bonnie. Dobrze, pierwsza runda wygra. No, jeden kill, no to tak średnio bym powiedział. Dobra. Jaka mapa na batalii, to bym zagrał. Uuu. Dobra, mogę zagrać, czemu nie? I dzięki poradu siostra z bratem teraz troszkę wiem, jak kita używać, ale muszę się jeszcze poduczyć.
Liox mi nie wierzy, że wbije pięćdziesiątą rangę na nim, a, ale my się nie poddamy. My to zrobimy, widzowie. Bo jesteśmy mocni. Wierzę w to, że mi pomożecie. Niestety klub już umarł. Nie wiem czemu. Ale, ale jak ktoś jest... W, teraz wbijajcie do klubu YouTube dwukropek Liox, bo dosyć fajny klub i macie tam Lioxa i mnie razem w klubie, więc będziemy może robili razem jakieś konkursy na gierki z nami. Mam, więc mam nadzieję, że dołączycie i będzie mi bardzo miło. I dołączycie. Spike, jak on mnie zauważył? Chodź, Spajki. Nie no, Mipli, na Mipli na siedemdziesiąt osiem H P, no nie. No nie, zwaliłem ultem. Fucka. Ale padaka. O ja, jeszcze zestunowo. No dobra, coś to się tam chichrasz. Mordo. O, jest! Dobrze go robimy. Ej, jak dłużej chyba ich lecimy. O nie. No nie, Mipli. Mipli, nie daj Mipli. Nie, Piper. No nie. Aj, było tak blisko. O, w ogóle wbiłem bucha. Jest za dwadzieścia tysięcy. Legendarny Star Drop, no to dosyć blisko jestem. No ale chociaż będzie nawet na upgrade kita, co nie? Bardziej na kupienie Star Powera. Właściwie Showdowna mogę sobie zagrać, bo shot, kit i Showdown nawet spoko, no ale no wiadomo. Nie mam Star Powera, wiadomo jakiego Star Power wziął. Niszczymy oczywiście sobie boksy. Albo wpierw może Karla. Albo mnie, albo ja jego, dobra. Dobra. Oczywiście dominujemy, dominacja genetyczna. Dobra. Lecimy, guys. Zachętka na Star Powera. Zachętka taka. To była jakaś przynęta, ale chyba coś się wyszło. Te twoje aż bot to jakieś gówno. Ło.
Zaraz za niego skoczę, bo ja wiem, że on tutaj jest. Wiedziałem, że on tu jest. Wiedziałem, mord. Ale jest drugie miejsce, jest spoko. Trzecie miejsce, no. No, ale dalej jest git, nie? Dobra, e, dobra, mamy tu bula. O. Okej, ja zaraz wrobię. Ja zaraz wrobię kogoś. Ty jump, ale zwalony i to w ciul. No, zwaliłem. Dobra, widzowie, to tyle za ten film, pa.